Cześć, witam Was na kanale Wędkarskie Dylematy i dzisiaj będę łowił na to, co znajdę w Mystery Boxie. Mystery Boxy są bardzo popularne, mnóstwo sklepów to oferuje, każdy się prześciga, co tam w środku jest. Jedni piszą, że to 300 zł, 500 zł, a sprzedają za 200 zł. Ja mam takiego Mystery Boxa od sklepwedkarski.pl i dzisiaj wpadłem sobie na taki pomysł, że będę łowił tylko na to, co w tym Mystery Boxie jest. Także zaraz unboxuję, bo jeszcze naprawdę nie wiem, co jest w środku i zobaczymy, co sklepwedkarski.pl tam do środka wrzucił. Słowo się rzekło, Mystery Box sobie leży, sklepwedkarski.pl, wersja Pike, bo łowię na casting, więc na grube łowienie. I zobaczymy, co tam w środku jest. Jak się otwiera takiego boksa, tutaj macie, jak wiecie, jak przesyłkę kurierską, taką plombę, ciachamy i otwieramy. Muszę skorzystać z pomocy operatora. Dawaj, synek. Chodź tutaj, trzymaj tą kamerkę, a ja otwieram. Trzymasz? Nagrywasz? I zobaczymy, co jest w środku. Yo! W środku są takie rzeczy. Gumy Savage Geara, jakiś wobbler od BKK, drugi, co tu jeszcze jest? Zestaw takich większych gum. O, mamy też główki. Jest plecionka Cormoran PE10, też plecionki. Nożyczki do plecionki. Przypon. Jeden, drugi. Wahadłóweczka. Proszę, rękawiczki. I chyba się przydadzą, bo jest turbo zimno. I gumy, gumy i co tu? A, jeszcze jest taka duża wahadłówa na szczupaka. Przypony, główki, westin, gumy. I to wszystko. Tak to właśnie wygląda. Bierzemy się do łowienia. No i powiem Wam, że pierwsze wrażenia są dosyć takie mieszane, ponieważ ja łowię na ciężkie przynęty, wielkie przynęty. Wydaje mi się, że szczupak to powinny być takie gumy po 15-20 cm, a nie takie malutkie, ale zobaczymy. Może to jest jakiś taki polski standard, bo zauważyłem, że wiele osób łowi bardzo duże szczupaki na malutkie przynęty. I zresztą tutaj na tym łowisku również trafiłem 107 cm szczupaka na małą blaszkę, więc coś w tym musi być. No dobra, koniec gadania, zabieram się do rzucania. Słowo się rzekło, ustawię teraz tak kamerkę. Będę łowił na wędkę od Jacksona.
15,65 gramów, 240 cm. Grey Stream Wild Horse i do tego multiplikator Abu Garcia Revo 4SX, stary multiplikator, bardzo go lubię, do którego dołożyłem terkotkę hamulca walki. O, Revo 4SX i Wild Horse od Jacksona, 240 cm, od 15 do 65 gramów. Bardzo lubię ten multiplikator, bo jest taki malutki, mocny, fajny. Wiele lat służy, nic się z nim nie dzieje. Był rozkręcany, smarowany przeze mnie oczywiście. Wszystko tip-top. Co by tu wziąć na pierwszy ogień? No to weźmiemy może jakąś gumę. Słuchajcie, wezmę tą największą. O, ciach, guma. To jest chyba Berkley, bo on ma takie fajne oczka. Aczkolwiek nie wiem. Napiszcie w komentarzach. Taka guma. Bardzo fajna. I do tego, gdzie my tu mamy te główki? Są główki. To jest urany 25 gramów. No nie wiem. No ale słowo się rzekło, to lecimy. Zakładamy i łowimy. Kurde, zimno. Zaraz tutaj dostałem rękawiczki w Mystery Boxie, także założymy zaraz rękawiczki, będzie cieplej w łapy. Bo ci, co łowią na casting, to wiedzą, że zawsze są mokre ręce. Ciachu, rachu i lecimy. No troszkę oszukuję, bo już przypon miałem założony, ale tylko troszkę. Nie chce mi się wszystkiego przemontowywać. No wydaje mi się, że ten hak jest stanowczo za mały. Czy tu wszystko ustawione, żeby nie było jakiejś wtopy na początek. O, mam jakąś pętelkę, nie podoba mi się to. Od ostatniego łowienia. Dobra, pierwszy lekki rzucik pod kątem. O, i już się odblokowało. Zobaczcie, nie wiem, czy to widać, tu w ogóle wody nie ma. Ostatnio jak byłem, to było ciut więcej wody. Teraz już w ogóle tutaj wody nie ma. No ale cóż, zobaczymy. Łatwo tu też przynętę stracić. Już chyba jadę po dnie. 25 gramów główka. Spora. Ale guma pięknie chodzi. Machamy. Bęc. Tu jest też taka mata. I już straciłem tutaj kilka przynęt. O, jakaś pętelka jest. Coś tu się złego stało. Nie zauważyłem, widzicie? Takie rzeczy trzeba sprawdzać przed łowieniem. O, się jakaś pętelka zrobiła.
I zaraz będę miał po łowieniu. No ale plecionka gruba ma to do siebie, że w takich sytuacjach wystarczy... O, widzicie? I nie ma. Magia. Dobra. Ciągniemy. O, już idzie po dnie. Strasznie płytko. No ale to też jest glinianka. Bardzo głęboki zbiornik. Widzicie? Plecionka w kolorze jest zielonym, tylko tam na końcu jest w kolorze już jasno-żółtym. Tak mało czasu, więc prawdopodobnie nie użyję wszystkich przynęt, jakie tutaj są. Bo tylko główka jest taka gruba. O, już idę po dnie. Czuję, jak tnie. Ech. Bardzo płytko. Świetnie chodzi ta guma. Bardzo płytko. Dobra, walim na środek. Lata w siną dal. Jak macie dobrze ustawiony multiplikator, to nic złego się nie dzieje, nie ma prawa się nic plątać. Jeden spinningista, jeden gość na grunt i nic więcej tu się nie dzieje. Zobaczymy. To już muszę uważać, bo jest zaczep, takie płyty betonowe, nie wiem, czy to widzicie. Łatwo na tym stracić przynętę. Jak się w to wbije, to już po ptokach. Nie ma opcji, żeby to uratować. Tam jest koło 9 metrów. Tutaj to już chyba z półtora przy tych trzcinkach. Nie wiadomo, czy te stopy robić, czy nie robić, bo tu już jest płytko. Ciężko. O, już idzie po dnie. No i już jest na dnie. Kurde, zimno, niby 8 stopni, a wcale nie jest ciepło. Małe te przynęty, tak jak wam mówiłem. Przydałby się główka z większymi hakami. Szczupaka to 8,0. No tam już ciągnie? W ogóle nie ciągnie, tam już jest płytko. A, już po dnie idzie. <laughs> Jak tu jest płytko, cały czas szarpie po dnie. Cyk, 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 cyk. No i właśnie. O. Tak, tak, tak. Tu trzeba uważać, ale coś strzeliło, kurde. Aż coś tutaj chrupnęło.
Nic na siłę, pamiętajcie. Już mam mokre ręce. To jest niestety wada multiplikatora, ale zawsze tak jest. Jaki by nie był, zawsze będą mokre ręce. Tutaj takie, zobaczcie, betonowe płyty. Ciągniecie gumę, zaczepiacie o taką płytę i po ptokach, jak to się mówi. Park miejski, trochę ludzi, ale przynajmniej jeszcze nikt nie przeklina. <laughs> Bo tu różnie bywa. To już trochę wyżej. Teraz muszę uważać, bo tu już raz zaczepiłem. To była pierwsze ostrzeżenie. I zaraz zmienimy. O, już jest dno. Kurde, jak tu płytko. Tutaj to w ogóle płycizna jakaś jest. No proszę, ale o. Drapieżnik. Widzieliście to? Nie wiem, czy się nagrało. Atakuje. I to co to było? To mógł być szczupak. Coś tutaj chyba atakowało. Mógł być to atak jakiegoś szczupaka. Nie wiem, czy to się nagrało na filmie. Trochę waga tej główki przeszkadza. Ale założymy inny kolor. Ale ewidentnie coś pogoniło. Takie prowadzenie dosyć chaotyczne. Teraz zmiana szybka gumy na mniejszą. O! Tak to teraz wygląda. 25 gramów, no troszkę, troszkę grubo. A zobaczymy. Sprawdzę, czy dobrze hak jest zepsuty, no bo tutaj na tym łowisku haki są bezzadziorowe, nie może być zadziora, widzicie, nie ma, nic się nie haczy, ale ewidentnie coś tutaj grasuje w tej trawie, tutaj w tych trzcinach. Jeśli to nie jest kaczka, to znaczy, że jakiś szczupak, sandacz, cholera wie co. O, tu jest płycizna, o, szarpie, jak nie wiem, bo ciągnie tą główką po dnie. Tak jakby stado okoni atakowało. <laughs> Ale chodzi bardzo zacnie. Bardzo fajnie gumka chodzi. Tu jest płytko i ciekawostka, bo to na tej płyciźnie, widzicie, jakbym miał... Czy ja mam haki, no i może zaraz zmienię główkę na lżejszą, żeby ta przynęta bardziej pracowała, tak bardziej leniwie, jak jakaś taka chora rybka czy coś, no ale challenge to challenge. Łowię na to, co jest w Mystery Boxie. Już się ciemno robi, nie wiem, czy widzicie. Mało czasu, szybki wypad.
Jeszcze mamy tutaj tego wahadłówkę. Tą większą, mniejszą, zaraz zobaczymy. Może to. O, już tutaj ciągnę po dnie. Co widać. Chciałbym dużo wolniej poprowadzić tą gumę, ale no z tak ciężką główką się nie da. Normalnie jak miał brania okoniowe. No, chciałbym wolniej, nie da się wolniej prowadzić tej gumy ze względu na to gigantyczne obciążenie. No. Ale ewidentnie coś tutaj w tych trzcinkach chodzi. Ale ręce to już mi zmarzły kwadratowo. Jak zimno! Cichutki multiplikator, nic tu się z nim nie dzieje. Abu Revo 4 SX. Ja od siebie dołożyłem tylko terkotkę hamulca walki. Tak, będę musiał zmienić główkę. Mam w torbie lżejsze główki. Trochę zmodyfikuję ten challenge, no ale trzeba. Na co będziemy łowić? Założymy tą dużą blachę. Gdzie ta blacha jest? O! Tutaj blacha od Jacksona. Tylko muszę oczywiście zagiąć groty, bo tutaj nie wolno łowić na groty zadziorowe. Po prostu zaginam. Słuchajcie, założę te rękawiczki, które były w Mystery Boxie, bo jest mi po prostu zimno. O, całkiem spoko. Takie grube, porządne. O, dama. No i spróbujemy jeszcze pomachać. Teraz wahadłówka. O, to może będzie lepsze. Ale dosyć grube te rękawiczki. Ciężko się czuje teraz. No tutaj coś buszuje. O, wiatr to śmiga. Zobaczymy. No zdecydowanie cieplej teraz w ręce. No i właśnie to jest koniec naszego łowienia na wahadłówkę. <laughs> No to jest ten zaczep. O, założyłem i już straciłem. O, puściło. Także zawsze trzeba próbować. O, udało się.
Lata w siną dal, zobaczcie, zupełnie nic się nie plącze. Zimno jak nie wiem. Wiatr, no super pogoda, no. Jak na szczupaka to całkiem spoko. No, dosyć trzeba szybko prowadzić, żeby ona fajnie pracowała. No to co, zakładamy teraz wobler. Co tu jeszcze jest taki twitchingu, to jest jakieś... Ile on waży? A ten... Szczerze mówiąc, to wam powiem, że no mam za ciężki sprzęt jak na takie małe przynęty. Ja to jednak na grubo łowię, a tutaj się nic nie dzieje takiego grubego w tym Mystery Boxie. Dla mnie ten Mystery Box jest troszeczkę za lekki. Wędkę ma od 15 do 6... Wędkę mam od, ale już jestem zmarznięty. Wędkę mam od 15 do 65 gramów i po prostu te rzeczy w tym Mystery Boxie są po prostu delikatne. No to jakieś tam, nie wiem, 20 paru gramów. <laughs> A tutaj naprawdę chodzą grube ryby. Było kilka takich powierzchniowych uderzeń dziwnych. Także zamierzam zmienić główkę na troszeczkę lżejszą, większy hak i jeszcze pomacham gumami. Zobaczymy. Słuchajcie, zakładam mój hak z malutką główką, tak żeby delikatnie tutaj w tych trzcinach poprowadzić tą gumę powolutku, tak niemrawo, a nie tak agresywnie jechać po dnie. Hak zagięty. No i zobaczymy. Ale rękawiczki, powiem wam, że cieplutko. Aczkolwiek dosyć takie siermiężne, ale cieplutko. I to jest najważniejsze. Dobra, machamy. Przestawiam kamerkę i lecimy. O! I teraz będę mógł zupełnie inaczej poprowadzić tą gumę. Wolniutko mogę prowadzić teraz tą gumę. O, widzicie? Nie wiem, czy to widać, ale o, mogę taką gumkę sobie powolutku prowadzić, nie mrawo.
Lata to oczywiście bliżej, bo i wiatr, i guma, i opór stawia, ale za to wolniej mogę prowadzić. Wolniutko. No brakuje mi w tym Mystery Boxie takich... Mogły być nawet 3 te haki, ale o różnych gramaturach, typu nie wiem, 5, 7, a może tam nie wiem, 7, 10 i 20. Bo takie job jego masz 25-gramowe główki to mogę sobie wolniej teraz prowadzić tą gumę. A jeszcze ciągnie, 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 ciągnie. Tu jest 9 metrów około. I sobie powolutku ściągamy. Też widzę, że jakieś kółka, jakby ta ryba się zrobiła bardziej aktywna. Coś tu się dzieje. No ewidentnie w tym Mystery Boxie te gumy są według mnie za małe. No bo jak jest 25-gramowa główka i gumeczka taka malutka, to nie wiem. Jakoś to tak średnio pasuje. W mojej ocenie. Przydałaby się też jakaś duża obrotówka, bo ja największe sukcesy to mam na obrotówkę. Wbrew pozorom. No i tam jest ten zaczep. Po raz kolejny. Tu coś jest. Nie wiem co to, ale się wczepia. O kurde. No, okaże się, że zaraz stracę. Ajajajajaj. Urwałem. No. No i wszystko poszło się bujać. No. Zdarza się. Zobaczcie, no urwałem. No to trzeba się ratować. Co my tu mamy? Przypon jakiś. Gdzie tu mamy przypon? To w ogóle co to jest? Niby 12 kilo, ale jakieś takie cienizna.
Germina. Przypon stalowy 20 cm. W mojej ocenie przypony powinny być długie. 40 cm. A tutaj nie ma takiego przyponu. No dobra, nie ma, to bierzemy ten. Dlaczego w mojej ocenie przypon powinien być dłuższy? Bo to jest tylko 20 cm. Szczupak wam się owinie, duży, pyk i odetnie wam po prostu linkę. 40 cm to jest tyle. I to już gwarantuje przy fikołkach tej ryby jakąś ochronę. No dobra. Nie wiem, zbyt siermiężna jest ta główka na te gumy. Niszczy je. 25 gramów, no przegięcie trochę. Nie, to nie ma sensu, słuchajcie, tą główką łowić. Jest za ciężka, za duża. To mamy jeszcze od Westina. No ale to jest tak lekkie, że ja tym nie rzucę. Jest tak leciutkie, że nie wiadomo co z tym robić. Dobre, ale no nie na taką wędkę. Słuchajcie, zmieniłem znowu główkę na mniejszą, tak żeby te gumy od Savage Geara jakoś w ogóle pracowały. No, zobaczymy teraz. O, i to ma sens, no, zobaczcie, no. Mała główeczka. Na wieczór już idzie, także już końcówka łowienia. Przypony powinny być moim zdaniem dłuższe. No i grubsze, no. Co to za przypon z fluorokarbonu? Ile tam jest ten przypon ma? Aż sprawdzę. No to 1 mm, 0,8, 0,9 to są normalne przypony na szczupaka, a nie jakieś takie pierdu pierdu. I to już kończę łowienie, bo już się zrobiło ciemno, jest 15, już 20, to już zaraz zajdzie słońce, jak już nie zaszło. I no, myślałem, że będę mógł tak po prostu ostro połowić z tego Mystery Boxa, ale niestety no tylko 3 główki 25-gramowe to troszeczkę no tak za mało, no jakby było tak 7, 15, 20 gramów, to można by poszaleć. Te gumy są po prostu w mojej ocenie za małe do takich główek. No co to jest? No to za małe są te gumy. No nie przetestowałem Woblerów, bo są za lekkie, mam wędkę od 15 gramów do 65. No jeśli to jest Mystery Box Pike, to myślałem, że ten Pike to będzie taki przywalony tymi gumami. Brakuje mi takich mięsistych 20 cm, 15 cm gum i wtedy takie haki, taka główka miałaby sens. No przypony też, uważam, że przypony z fluorokarbonu, takie cieniutkie, no to nie na szczupaki, no na szczupaczki, ale nie na szczupaki, bo na tym akurat łowisku jakbym palnął taką metrówkę, jak już tutaj była, no to taki przyponik to pęka jak sznureczek, także polecam kupowanie mystery boxów, bo to jest fajna zabawa i fajna niespodzianka pod choinkę i tak dalej, ale myślę, że trzeba tak do tego podchodzić trochę pół na pół i nie za bardzo napalać się, że można trafić w totka. To już kończę i widzimy się tu na rybach. Cześć!